Miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie. Do oblicz, które akceptują me słabości, do nich pragnę tylko do mej miłości.
Moje sakrum!
Jest na ziemi jedno moje małe miejsce, gdzie poza biciem serca Uciekam tam z moją całą miłością.
nie liczy się nic więcej.
Wierzę w ciebie, wierzę w moje sakrum.
Bo to sakrum bez kontaktu z otoczeniem. Oka mgnienie i mogę się przenieść w inny wymiar, pozbawiony pancerza, który...
Wierzę w ciebie, wierzę.
Głośno!
Wierzę w ciebie, wierzę. Wierzę w ciebie, wierzę w moje sakrum.
Ręce do góry! Powiedzmy głośno, co jest ważne, ej!
Ważne, że potrafisz widzieć dobro.
Ważne, że
doceniasz jego ogrom, to tworzy twój światopogląd.
To musi wyjść!
Musi! Ważne, że potrafisz widzieć dobro.
Ważne, że
doceniasz jego ogrom, to tworzy twój światopogląd.
I wszyscy! To musi wyjść!
Musi!